Ej, zjadłem ten owoc. Siema, ja jestem X teri, a dzisiaj wypadają Mikołajki. Jest szóstego grudnia, jak to oglądacie, jak ja to nagram, to jest już szóstego grudnia, bo jest już po północy, więc wszystkiego najlepszego wam życzę, najwspanialszych prezentów pod choinką. Jeszcze w sumie nie ma choinki, no to na Mikołaja po prostu, kto obchodzi, ten obchodzi szóstego grudnia. Ja obchodzę, jak widzicie, mam już tu pompon zamontowany. A z okazji Mikołajek rozdaję pięćset fałdolców, wystarczy napisać komentarz gotowe, zostawić lajka i to już tyle, bierzecie udział w losowaniu. Losowanie pojawi się, myślę, że pod koniec tygodnia, w sobotę, w piątek, więc macie sporo czasu. Chodzi mi konkretnie o ten budyneczek. Ten budynek jest... O nie, ktoś leci. Nie, on nie leci tam, nie? Dobra, to git. Zobaczycie, co daje. Ta miejscówka jest naprawdę spoko, więc zobaczycie zaraz, co tam się kryje. Pomijając fakt, że tu mamy trzy skrzynki, więc wylądujemy tutaj na trzech skrzynkach, pójdziemy do tego i będziemy mieć full kevlara. Gwarantuję wam to już. Z pierwszej skrzynki nic ciekawego. E, z drugiej też w sumie jakaś strzelba tylko. Dobra. Patrzcie, taki mały budyneczek, ale patrzcie, co kryje. Dokładnie, kryje coś takiego. Dlatego pyk. No i mamy full kewa. No jeszcze kevlar nam wypadł, co jest? Dobra, weźmiemy sobie... Co jeszcze ma kevlar? Dobra, weźmiemy sobie to. Mm, dobra, apteczkę bierzemy. Bo przyda się nam na pewno na Skybase'a. I patrzcie, po tej miejscówce lecicie od razu w tą oto wnękę. W tą oto wnękę lecicie. I zaraz wam pokażę, co tam jest. Patrzcie, jesteście tutaj w tej wnęce i tutaj macie kolejne trzy skrzynki. To jest dla mnie chore, ile tutaj skrzynek otworzyłem. Siedem skrzynek otworzyłem już w tej grze. Łącznie z tymi oczywiście. Ale to jeszcze nie koniec tej traski. Zbieramy sobie matce, apteczkę. Eee, trzy apteczki już mamy. Rozumiecie to? Trzy apteczki mamy. Ale my lecimy dalej. No i co? Ósma skrzynka, ale to jeszcze nie koniec. Niszczymy sobie tą skrzyneczkę elegancko. Przechodzimy na kucaka. No i tu na nas czeka kolejna skrzynka. Nawet dwie. dziesięć skrzynek. dziesięć skrzynek już otworzyliśmy. Tam chyba dalej już nie ma nic z tego, co pamiętam, tak? No niestety, nic tutaj już nie ma. Więc jak widzicie, ta miejscówka jest naprawdę całkiem niezła. A my przechodzimy chyba do farmienia maców, bo nie farmiliśmy maców, a założenie tego odcinka to jest SKYBASE, więc pofarmy sobie macy i widzimy się, jak trochę sfarmię tych maców. Kolejna strefa siadła wam nam całkiem nieźle w sumie. Mamy tutaj już full kamienia oraz full drewna. Jeszcze tylko stali by się przydało trochę sfarmić, tylko stal tutaj ciężko jest. Ciężko stal jest w tym rejonie. Byśmy musieli pójść na jakieś tutaj na przykład gasnące góry. Myślę, że tam by było całkiem sporo stali. W ogóle radar nam się pojawił na mapie. Myślę, że będzie dobry pomysł, jeżeli go odblokujemy.
Bo odblokowanie radaru daje nam e, możliwość widzenia jakby, gdzie będą kolejne strefy, dlatego na Skybase to się na pewno nam przyda. Przydałby się również item, który uratuje nas przed upadkiem w razie skolapsowania Skybase'u, ale niestety tagowego na razie tutaj nie mamy, dlatego musimy sobie poradzić bez chyba niego. Bez niego chyba musimy sobie poradzić w tym challenge'u, a tutaj już strzelają te boty, które bronią tego, czy jakiś gracz? To jest jakiś gracz. Dostał, do, dostał... O cholera. Przeładujmy. Dobra, ja go podjeżdżam. Mam nadzieję, że go zabiję. Dobra, elegancko. Pijemy potkę, mamy snajperkę, ale nie mamy tego do uratowania się, żadnej... Nie mamy żadnej rzeczy do uratowania się. Snajperkę chętnie przygarnę. To jest P M? P M też bym przygarnął. Dobra, zamiast potki bierzemy sobie P M A. Uporządkujmy tylko to E Q. No i dobra. Dobra, okazało się, że to nie jest snajperka, jestem <laughs> kurde głupi trochę. Ale byłem pewny, że to snajperka jest. Ach, chyba nie zdążymy zrobić tego, i za, tego zadania. Bo tutaj jeżeli podejdziemy do tego, to się respią takie jednostki, które jeżeli zabijemy... Oho. Dobra, jakiś gość zostawił po prostu kartę. Miło z jego strony, miło, nie powiem, że nie. Jak widzicie, widzimy kolejną strefę, dlatego to jest bardzo przydatne. To są typy, czy nie? To są boty chyba. Ta, to są boty. To jest w ogóle kałach z taką lunetą, dlatego ja myślałem, że to jest snajperka, nie? A to jest strasznie celne. Celuję, a to w ogóle nie przycelowało mu. Wypijmy sobie potkę, jest w ogóle nowa animacja picia potek dużych oraz używania apteczek. Możecie to zobaczyć w poprzednim odcinku po prostu z Fortnite'a. Ja tam omawiałem wszystkie ciekawostki. Więc serdecznie zapraszam, jeśli kogoś takie tematy interesują. A my jedziemy sobie krasem do strefy na spokojnie. Rozglądam się w ogóle za impulsami albo jakąkolwiek rzeczą, która uratuje nas przed upadkiem, ale niestety takowej nie widzę, więc może być ciężko. I przydałaby się stal w końcu. Dobra, już myślałem tak szczerze, że on mnie zabije na strzała. Bo ja nie wiem, jak działają. O, to jest snajperka, dobra. No i mamy elegancko snajperkę, tylko gość znowu nie miał nic do ratowania się przed upadkiem. Co za bezsensowność. Dobra, ale nie narzekajmy, zabiliśmy go. E, daszek, no i cyk, mamy już całego już kewa z powrotem. Ze skrzynki nic nam znowu nie wypada. Dobra, chyba trzeba będzie się kierować po prostu w dalszą stronę. Ej, a co to jest?
Otwórz skrytkę rzadkie. A, dobra, to jest jak w Apexie. W Apexie takie były w ogóle. E, dobra. Poczekajmy, aż sobie ta skrytka się otworzy. Tutaj w ogóle jakiś idzie gość z tym medalionem całym. No idź sobie ode mnie, proszę cię. Mm, ciekawe, gdzie będzie kolejna strefa. Myślę, że gdzieś tutaj. Jakby była tutaj, to by było idealnie po prostu na Skybase'ika. Ale myślę, że ten Skybase się może nie udać. O, otworzyło się, dobra. Mm, wydropiliśmy coś ciekawego? W sumie to nic ciekawego, <laughs> wam powiem. Ja ciągle liczę na jakieś coś, co nas uratuje przed upadkiem, ale to przypadkiem nie ratuje? Ej, dobra, wiecie co? To ratuje przed upadkiem. Oby to leciało z tych drzew, proszę. O, tu jest kolejne. Bo to daje efekt... Zbadaj. Soczysty owoc, który osłony i zapewnia efekt obniżenia grawitacji. Okej, czyli znaleźliśmy item, który powoduje, że przed upadkiem nie dostajemy damage'a. Dobra. Naprawdę. Dobra, to weźmiemy już apteczki, skoro mamy impulsy. Chociaż można to w locie? Dobra, to można w locie. To zostawmy sobie to, a impulsy po prostu wywalimy. Tylko gdzie ja te apteczki zostawiłem? Ej, bez jaj. A, tu są te apteczki, dobra. I teraz przyda się tylko sfarmić stal i możemy budować Skybase'a elegancko. O, ale dowolna strefa jest idealna na Skybase'a po prostu, idealna. trzysta stali mamy. Nie jest źle, ale też nie jest dobrze. Przydałoby się fulla. Okej, mamy już kolejną strefę także, więc na pewno wybudowałbym Skybase'a bezpośrednio tak. Tu bym skończył. Myślę, że maców na spokojnie powinno starczyć, jak zaczniemy sobie gdzieś tutaj. Tutaj sobie zaczniemy, tylko to za trzydzieści sekund. Te strefy naprawdę szybko ruszają w tym sezonie, naprawdę. Yy, szczerze, to jest do zmiany, tak samo jak ten movement. No zobaczcie na ten movement, no przecież to się ledwo co rusza według mnie. W sensie wiadomo, że to tak naprawdę się rusza prawie praktycznie tak samo jak w tamtym sezonie, ale tak się wydaje, że wolno się poruszamy, że to szok. Dobra, na tej górce się zaczniemy budować. Tylko żebyśmy nie dostali żadnej snajpy zaraz. No i dobra, w drugą stronę odbijamy. Mam nadzieję, że nikt nas nie skolapsuje od razu. A ta strefa naprawdę szybko zapieprza. O cholera, tu jest ta wyspa. Żeby ta wyspa tylko nam nie popsuła planu Skybase'a. Nie! Ej, zjadłem ten owoc! Nie. To naprawdę tak nie działało.